I będzie dużo, dużo wtedy lepiej dla niego. Klacz Zielona Herbatka to też jeden z lepszych koni, jaki trenowaliśmy tutaj w naszym ośrodku. Klacz dwulatką wygrała dwa wyścigi, we Forty była trzecia. W zeszłym roku wygrała Oks, wygrała Nagrodę Krasne, trzecia w Derby, trzecia w Soliny, druga w Wiosennej, na początek trzecia w Jamajki, Wielkiej Warszawskiej niestety bez miejsca, ale już tą Wielką Warszawską można powiedzieć odpuściliśmy. Dużo klacz w sumie biegała, jak na klacz. Przez zimę wzmocniła się
Jaki jest pierwszy płotowy wyścig?
i no i co? I dobrze wygląda. No, chyba dopiero teraz dojrzała, bo trzylatką jeszcze była taka krótka, niesformowana, teraz się dopiero zrobiła taka, no taka akurat. Też bardzo na nią liczymy. Zobaczymy, będzie pewnie z Golejewka zaczynała, a co będzie dalej, to się okaże. A później jest dużo wyścigów dla klaczy, to na pewno będziemy rozdzielać ją z Sylwanerem, żeby nie biegały razem. No i co można powiedzieć? To co widać, bo naprawdę klacz się doskonale czuje i super przezimowała. I dziękujemy. A teraz mamy drugą klacz po Azamurze, bo Zielona Herbatka i ojcem jest Azamour. Też już niestety padł. I następnym koniem jest Amfitrita, również po Azamurze.